Cześć, cześć, witajcie, Kacper z tej strony.
I Kuba.
Witajcie na kolejnej sesji nagrań ze studia, na kolejnej aktualizacji informacji z rynku deweloperskiego, z inwestycji, nad którymi pracujemy oraz z zestawienia kolejnych fajnych przygód, jakie nas spotkały lub niefajnych, w zasadzie to niefajnych przygód, jakie nas spotkały w branży budowlanej, działając po prostu na rynku. No i generalnie, tak jak ostatnio nagrywaliśmy chyba w lutym, teraz mamy czerwiec, 4 czerwiec, tak?
Tak jest.
4 czerwiec, 3 dni po Dniu Dziecka.
Po prezentach.
No i tak. No i co, generalnie zaczniemy może, bo ta sesja będzie trwała jakiś czas, powstanie z tego wiele filmów i zaczniemy może od aktualizacji na rynku materiałów budowlanych, tak żeby ten film po prostu był jak najbardziej świeży, jak najbardziej aktualny po tym nagraniu i wyszedł po prostu w jak najkrótszym czasie od nagrania.
Mając na uwadze, że ostatnie kwartały były bardzo wymagające, to faktycznie kontrola cen na bieżąco jest bardzo istotna. My wrzucamy w okresie czasu takim właśnie kilkumiesięcznym, 3-4 miesięcznym. Ważne, żebyście pamiętali, żeby te ceny aktualizować na bieżąco, bo one się bardzo szybko zmieniają. I tak wchodząc już w szczegóły, może zacznę od stali. Na pewno widzieliście już wykresy, co się działo z tą ceną na przestrzeni ostatnich 6 kwartałów. Doskonale pamiętamy ten skok, gdzie już wszyscy liczyliśmy. Oczywiście tak nie do końca może liczyliśmy, ale spodziewaliśmy się ceny około 10 zł za kilogram. W tej chwili cena stali spadła, spada cały czas. Na dzisiaj jest bodajże już poniżej 5 zł dostępna za kilogram, jeżeli chodzi o średnicę od 10 mm w górę. Jest to taka cena, powiedzmy, która już jest do zaakceptowania, do zmieszczenia, no bo nie oszukujmy się, w momencie, kiedy stal kosztuje 7-8 zł za kilogram, to trzeba radykalnie usuwać elementy monolityczne z projektów. W tej chwili dobrze zoptymalizowany projekt monolitycznego stropu jest jak najbardziej uzasadniony ekonomicznie i oczywiście te jego wszystkie walory pozostałe są dalej w mocy. Myślę, że cena dalej będzie spadać. Ustabilizuje się na pewno na wyższym pułapie niż było to przed tym dużym skokiem. Nie liczyłbym na powrót do 2 zł za kilogram, ale widać było, że ta stal po prostu na emocjach to zostało rozegrane wszystko. Wszyscy się przestraszyli, cena poszła mocno w górę. No już teraz spodziewam się raczej spadków, ale takich powoli, powoli wypłaszczających ten wykres. Nie wiem, czy coś dodasz.
Jeszcze zwrócę uwagę na taką sytuację, jak ta stal, jak ta cena zaczęła spadać dosyć dynamicznie, sporo hurtowni zaczęło obdzwaniać lokalnych deweloperów, klientów, z którymi współpracowali na stałe, z propozycją pozornie nie do odrzucenia, że w momencie jak, szczególnie w momencie jak ona spadła poniżej 6 zł ta cena, z propozycją, że no, że generalnie teraz stal jest tam gdzieś za 5,90, ale mamy tego sporo na placu, także możemy wam sprzedać Za 5,60 za kilogram, tam pełny transport, tak, 24 tony. Miałem kilka pytań od klientów, z którymi współpracujemy, od deweloperów, czy po prostu godzić się na tą propozycję, ponieważ no, do zamówienia tuż, tuż, do startu budowy tuż, tuż. No ja tutaj kategorycznie mówiłem, że spokojnie, jeżeli jest taki telefon, to po prostu wstrzymujcie się ze wszystkimi zakupami. No podobna sytuacja po prostu jak na giełdzie. Tutaj te ceny materiałów budowlanych tak niestabilne są w tym momencie, że można obserwować normalnie, że wykresy cen tych materiałów mają przebieg taki sam jak spółek akcyjnych po prostu na giełdzie. No i miałem rację, mówiąc im, żeby się wstrzymali, no bo kilka tygodni później ta cena no, jeszcze bardziej spadła poniżej 5 zł. Jeszcze pewnie będzie spadać, natomiast no, moim zdaniem to i tak będą okolice 4 zł, raczej niżej to nie spadnie. Tutaj za dużo jest czynników, które tą cenę mogą windować w górę, poza tą spekulacją, która się odbyła na rynku po prostu zakupowym. Także moim zdaniem mocno poniżej 4 zł to nie spadnie.
Co, następny materiał, styropian może?
Tak. Tak, jeżeli chodzi o styropian, tutaj zaobserwowaliśmy, nawet i na poprzednim filmie też to było powiedziane, że ta cena z początkiem roku poszła lekko do góry.
Ty?
Tutaj generalnie nie było to spowodowane tym, że popyt na rynku styropianu był wysoki, no bo to była zima, elewacje się nie wykonywały, posadzki się nie wykonywały, no bo po prostu było za zimno, także my zwaliliśmy to na też lekką spekulację plus inflację, nowy ład, wzrost kosztów zatrudnienia i obciążeń podatkowych dla przedsiębiorców, ale generalnie to, co możemy teraz zaobserwować, i ta cena generalnie gdzieś tam rosła do kwietnia, maja, a to, co możemy teraz zaobserwować, to lekki spadek, lekka korekta cenowa. Te ceny gdzieś o 10-15% już w tym momencie poszły w dół, też na przestrzeni kilku tygodni. Nawet tutaj firmy, które po prostu handlują tym styropianem, nie nadążają z aktualizacji cenników, z aktualizacji po prostu tabelek z cenami, gdzie tutaj może powstać nieporozumienie i może zostać przez to zamówiony styropian z innego miejsca po trochę wyższej cenie, jeżeli ktoś po prostu prześpi temat. No i co generalnie też tutaj uważamy, że ta cena jakoś tam mocno nie spadnie, no bo jest za dużo tych czynników, które tą cenę po prostu będą podnosić do góry. Te czynniki, przed którymi po prostu nie uciekniemy. Także gdzieś pewnie jeszcze ten spadek potrwa z miesiąc, dwa, następnie nastąpi wyhamowanie. Jeżeli chodzi o rynek styropianu posadzkowego, tutaj była sytuacja gdzieś w kwietniu, właśnie na początku maja, że ten styropian EPS 100 już kosztował około 400 zł za metr sześcienny. Po prostu kosmiczne pieniądze. Można powiedzieć, że ponad dwa razy więcej niż przed tymi wszystkimi wzrostami, ale też tutaj przewidujemy, że Spadek ceny styropianu fasadowego pociągnie za sobą również cenę tego styropianu EPS to posadzkowego oraz innych produktów typu styropian EPS Hydro, chociaż i tak jak ja robiłem zakup w zeszłym tygodniu, to i tak ta cena na EPS Hydro i tak przekraczała jeszcze 400 zł za metr sześcienny, także no jesteśmy tutaj niebezpiecznie blisko XPS-a, czyli styroduru.
Następny materiał. Jeżeli chodzi o betony, to tak tylko króciutko, tutaj bardziej wpływ inflacji, faktycznie ewentualnie ten nowy ład. Nie ma żadnych większych zawirowań, jeżeli chodzi o kruszywa. Przez cement były momenty, że brakowało mocy przerobowych na węzłach też, ale w tej chwili sytuacja jest w miarę stabilna, co nie zmienia faktu, że te ceny cały czas są wyższe niż to, co jeszcze pamiętamy sprzed roku czy 2 lat. Jest to odczuwalne, zwłaszcza jeżeli tych elementów żelbetowych jest dużo na budowie, to na pewno te nasze uwagi są kierowane przede wszystkim do ludzi realizujących inwestycje jednorodzinne, bo pamiętajmy, że drobna różnica w cenie, jeżeli ma się na realizacji 60 metrów sześciennych czy 5-7 ton stali, nie jest tak odczuwalna jak w przypadku, kiedy mówimy o nawet małym bloku, ale wykonanym w technologii elementów monolitycznych, gdzie tak naprawdę każda, każda różnica jest już odczuwalna w finalnym efekcie końcowym. Także nie odnośmy tego tak 1 do 1 też do dużej skali. Pamiętajmy, że poruszamy się cały czas w obrębie inwestycji jednorodzinnych. Drewno konstrukcyjne, faktycznie też zapomnijmy już o cenach, które pamiętamy z tamtego roku. Problem jest z drewnem taki, że drewno, no oczywiście konstrukcyjne teoretycznie tylko na konstrukcję, ale cały rynek jest powiązany, jeżeli chodzi o materiały drzewne. W Polsce bardzo mocno rozwinięta branża meblarska również obciąża te dostawy materiałów i cena jest wysoka, choć spadła. Jeżeli chodzi o zwykłe drewno szalunkowe, ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, 1300 za deski, za metr sześcienny, gdzie oczywiście 2 lata temu to było 700 zł, ale była też cena i 1800 zł za ten metr sześcienny. Jeżeli chodzi o drewno konstrukcyjne do konstrukcji dachu, czy to czterostronnie strugane bądź klejone, no tutaj cena jest cały czas wysoka. Jeżeli chodzi o zwykłe C24 certyfikowane, to jest 1800-1900 zł za metr sześcienny. Bodaj to jest na tamten tydzień oferta, jaką dostałem. No te minimalne spadki przy tak małej ilości tych elementów są nieodczuwalne. Jestem ciekaw, może ktoś z Was w komentarzach zajmujący się prefabrykowanymi domami drewnianymi, albo jeżeli ktoś z Was zrealizował w ostatnim czasie cały dom z drewna, może się podzielić swoją uwagą, jak on to odczuł, jakie były założenia jego 2 kwartały wcześniej chociażby, jeżeli to liczył, bo faktycznie my mówimy raczej o ilości 5 metrów sześciennych na inwestycje. No jeżeli to jest duże przedsięwzięcie, mamy kilkanaście jednostek, to tych metrów będzie 11, 15, może 20, ale to nie są ogromne ilości kubików, więc tutaj też ta cena może być nieodczuwalna w skali całego przedsięwzięcia. Jeżeli chodzi o płyty Kacper, OSB, spadek, ale cena cały czas wysoko.
Nie no, jakby ten spadek, który się odbył, czyli jak tam płyty były kupowane gdzieś złotych, tam 22, powyżej 100 złotych netto za po prostu płytę, 2,5 na 1,25, no to ta cena mniej więcej się utrzymała. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten rynek drewna konstrukcyjnego, taki mały promyczek nadziei, czytałem ostatnio artykuł, że branża budowlana się jeszcze mocniej załamała w Stanach Zjednoczonych niż u nas. Tam jednak ten rynek, gospodarka jeszcze bardziej polega na kredytach niż polska gospodarka. No i jest taka informacja, że przez to po prostu te ceny drewna tam idą w dół, a drewno to materiał globalny i tutaj możemy mieć nadzieję, jeżeli Chiny nie obkupią znowu całej Polski, bo też rozmawiałem z jednym dużym deweloperem z wschodniej Polski, który mi powiedział, że w zeszłym roku 9 milionów metrów sześciennych drewna z Polski pojechało do Chin. Także jeżeli Chiny nie obkupią się znowu w Polsce, no to może jest jakaś nadzieja, że jednak te ceny nieco spadną, ale tak jak Jakub tutaj powiedział, no po prostu te ceny są teraz ustabilizowane, wyższe sporo niż przed tymi wszystkimi wzrostami. No i podobny los nas pewnie czeka z tymi pozostałymi materiałami, o których rozmawialiśmy wcześniej, czyli ze stalą i styropianem, że te spadki będą, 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 natomiast potem nastąpi stabilizacja, która i tak będzie na dużo wyższym poziomie niż uprzednio. No dobra, to
I jeszcze może od razu kwestia drewna i sklejki szalunkowe, bo to jest jedyny taki element, o którym warto teraz wspomnieć, bo też się mocno zmieniło ze względu na to, że kiedy zostały przerwane łańcuchy dostaw, powstały duże kolejki, duże zapotrzebowanie na płyty szalunkowe. W tej chwili już one są dostępne w normalnych pieniądzach, także tak jak było ciężko dostać ten materiał w ogóle, a jakieś absurdalne historie, że te sklejki po 300-350 zł za arkusz, no tego już nie ma. Także jeżeli chodzi o szalowanie, to już możecie spokojnie wracać i analizować szalowanie z płyt szalunkowych. Jakie to już oczywiście zostawiam waszej ocenie i kalkulacji.
jeżeli chodzi o materiały wykończeniowe, suchą zabudowę i izolację, jednak tam, wiesz, odniosę się do tego tematu, to ja zaobserwowałem lekki wzrost cen tych materiałów, szczególnie jeżeli chodzi o materiały wykończeniowe, ale spodziewałem się, że ten wzrost mimo wszystko jednak będzie dużo większy, także jest wzrost, jest niewielki, wynika, no moim zdaniem, inflacja plus obciążenia podatkowe, będę to powtarzał po prostu jak mantrę. Spodziewałbym się tutaj jeszcze mocniejszej po prostu tej korekty cenowej ze względu na panujący ład.
No, bloczki, tak.
Bloczki, bloczki, bloczki zrób, no.
Jeżeli chodzi o konstrukcję, dość istotny element i trochę bardziej skomplikowany, czyli materiał, z którego realizujemy konstrukcję ścian murowanych. Tu może zacznę od ścian fundamentowych, bo też ciekawa sytuacja z ostatniej realizacji. Pewnie też w dalszej części albo w innym odcinku poruszymy kwestię projektowania i jakby relacji między projektantem, konstruktorem a kierownikiem budowy czy projektu. Przeprojektowaliśmy na realizacji ściany fundamentowe z bloczka betonowego, takiego jak większość z Was zna, na bloczek sylikatowy grubości 18 cm. Ja spróbuję przygotować jakiś materiał z tej inwestycji, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, ale mamy już w tej chwili około 40% redukcji kosztów na tej zmianie i tutaj jakby pokazuję możliwości, jakie macie do dyspozycji, dostajecie przez to, że tych materiałów mamy kilka do wyboru. Oczywiście zazwyczaj mówimy o gazobetonie i silikatach, jeżeli mówimy o tych konstrukcjach już nadziemnych, bloczki betonowe do ścian podziemnych, no i jeszcze jest oczywiście poroterm. Cenowo dalej nie wrócił gazobeton na podium, na pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o aspekt ekonomiczny. Na ten moment najtańsze ściany wychodzą z silikatów i tutaj kwestia, jaka firma, jeżeli chodzi o silkę, to pamiętajcie tylko tyle, że są producenci, którzy mają większy format, troszeczkę tych bloczków jest 14 na metr kwadratowy, są tacy, którzy mają mniejszy format, ich wchodzi 18 na metr kwadratowy. Przy cenie jednostkowej się wydawać może, że ten mniejszy format jest tańszy, ale oczywiście z metra wychodzi lepiej ten większy format. I tu oczywiście analizuję grubość 18 do grubości 24 gazobetonu, czyli silka 18 kontra gazobeton 24 i analizuję wytrzymałość materiału, bo jeżeli chodzi o izolacyjność cieplną, no to już jest inna zupełnie bajka. W mojej ocenie, jeżeli chodzi o poroterm, na ten moment nie ma co analizować, jeżeli chodzi o aspekt ekonomiczny, bo jest to ściana zdecydowanie najdroższa i też najbardziej podatna na uszkodzenia mechaniczne. Te ściany bardzo często się uszkadzają, potem instalatorzy jak w to wchodzą, to też jest bardzo dużo odpadu i duże problemy.
No, architekci tutaj, projektanci bardzo sobie upodobali poroterm. Mam wrażenie, że to jest ich ulubiony materiał na ściany nośne. Chyba najwygodniej im się na tym projektuje po prostu.
Nie wiem, czy po prostu pomarańczowy kolor im poprawia humor, ale też tu pamiętajcie o jednej rzeczy. Dostępność w skali kraju nie jest taka sama. Na północy Polski my nie mamy fabryk porotermu. Tak samo u nas silikaty są dużo bardziej lobbowane, czy mamy więcej możliwości, chociaż silikaty też na południu są dostępne. I tak samo jeżeli chodzi o produkcję gazobetonów, w zależności od tego, w którym miejscu się znajdujecie na mapie Polski, to też może być różnica w cenie, bo nie oszukujmy się, cena transportu też stanowi już w tej chwili jakieś 20% nawet bloczka betonowego. I to mówię o transporcie z fabryki na skład budowlany. Więc to też nie jest pomijalna kwestia. Ze ścianami to należy pamiętać, że zmiana tego materiału wymaga jednak przeliczenia przez konstruktora możliwości. To nie jest taka zmiana, że no to mieliśmy poroterm, to wrzucamy gazobeton i się niczym nie przejmujemy.
Także o tym nie zapominajcie, to było powtarzane za każdym razem, ale będę powtarzał jeszcze, jak się pojawi ten temat, ponieważ jest to bardzo istotne. Cenowo mówimy jest to rząd wielkości od 85 zł za metr kwadratowy, jeżeli chodzi o silikat, do 127 około, jeżeli dobrze pamiętam ostatnio za Porotherm Profi i Dryfix. Czyli jak widzicie, to jest ponad 50% wzrostu ceny na metrze kwadratowym.
Też ogólnie czytałem ostatnio, w zasadzie kilka dni temu, że teoretycznie niestety bloczki silikatowe będą szły do góry, jeżeli chodzi o cenę. Będzie to wynikać po prostu ze wzrostu kosztów produkcji, a mianowicie wzrostu ceny wapna.
Tak.
No bo silka to jest wapno autoklawizowane, tak zwane.
Tak, choć chyba tak.
Dobrze to powiedziałem? Dobra.
Najwyżej ktoś tam wypomnie i potem będziemy mieli przyjemność odpowiedzieć.
Tak, tak.
Ale ceny też będą rosły w miarę proporcjonalnie na wszystkich materiałach, bo wiadomo, producenci nie są głupi, wiedzą doskonale.
Potrafią liczyć. Na pewno lepiej liczą niż budowlańcy, którzy nie mają czasu liczyć, bo są zarobieni robotą.
<laughs> Dokładnie. To co, może płynnie przechodzimy do poszycia dachu i dostępności i cen. Tu się ty wypowiesz, ja tylko zacznę może tym, że byłem ostatnio w hurtowni od poszycia i spytałem o dostępność ceramiki 7 miesięcy. No oczywiście nie wszystkie, ale wybrany model.
Generalnie ostatnio, powiem szczerze, nie zamawiałem ceramiki, ponieważ wszystkie tematy projektujemy teraz albo przekonujemy inwestorów, żeby projektować na blasze albo na blachodachówce. Natomiast jeżeli chodzi o ceny blachy, no to tutaj jest taki sam spadek jak na stali, tak? Ta blacha mocno poszła w górę razem ze stalą, natomiast jest taki, widziałem ostatnio taki fajny wykres, może do Przemka wyślę, że był jakby wrzucony pod filmem, albo jakby teraz po prostu wejdzie nam w kadr. Jest wykres właśnie cen stali zbrojeniowej, elementów tam walcowanych tam na gorąco czy na zimno, po prostu kształtowników stalowych i też na jednym wykresie jest cena po prostu blachy, poszyć z blachy, no i widać właśnie, że te wszystkie materiały się tak samo zachowują, jeżeli chodzi o wzrost i spadek cen, no bo są wykonane z tych samych po prostu komponentów, z tych samych surowców. Tutaj było powiedziane, że zostaną nagrane materiały z budowania fundamentów z silki. Także tak, zgadliście, domyśliliście się. Planujemy wrócić do serii nagrań po prostu z budowy w trakcie trwania budowy. Mamy taką fajną budowę, gdzie no, sprawdzamy po prostu rozwiązania bardzo nowatorskie, ale w naszej opinii, które mocno usprawnią proces budowy i zostały przez nas zakwalifikowane jako bezpieczne do testowania. Także co, no generalnie muszę kupić nowego gimbala, bo tamten gimbal chyba
Nie chcę pracować.
Chyba nie chcę pracować, w sumie tutaj byś mógł kupić, bo ja poprzedniego gimbala kupowałem. Kamera powinna działać, dam ci sprzęty z bagażnika, jak podjedziemy.
A wziąłeś go? Nie, a w aucie jest, dobra.
Nie, w samochodzie wożę. Mam nadzieję, że z tą kamerą się nic nie stało. No i co? I zaczniemy nagrywać i zaczniemy znowu podkładać głos. Chociaż w zasadzie teraz mamy takie głosy, żebyśmy mogli tak dubbingować jakieś kreskówki. No dobra, no to przechodząc do ostatniej kwestii takiej godnej uwagi, godnej wzmianki, no to jest kwestia okien. Ja powiedziałem w ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, że cena tych okien nie uległa zmianie. No ta sytuacja się zmieniła dosyć diametralnie, ponieważ przez to, że mówiłem też o daszkach szklanych, że bardzo mocno to szkło hartowane poszło w górę, no zwykłe szkło też poszło w górę gdzieś o 30%, zgodnie z informacjami od dostawców okien, co za sobą pociągnęło oczywiście koszt wykonania tych okien. No i niestety profile okienne również poszły do góry, także ta cena okien mocno wzrosła, o ile kiedyś na tam powiedzmy jeden lokal mieszkalny w Bliźniaku, na te okna gdzieś budżetowaliśmy 9, może 10 tysięcy, na taki standardowy tam 100-metrowy lokal, no to teraz to jest rząd wielkości bardziej 15 tysięcy, także można powiedzieć, że ta cena bardzo mocno poszła do góry względem po prostu poprzednich lat. No i taka historia też od nas z budowy. Zamówiliśmy okna, zakontraktowaliśmy okna na jedną małą inwestycję, płaciliśmy 70% zaliczki, czyli tam całkiem dużo można rzec, chociaż są firmy, które wymagają teraz 100% przedpłaty. No i okazało się, że tam od zamówienia do montażu minęło kilka miesięcy, wiadomo, tak zawsze jest, jak się planuje z wyprzedzeniem. No i okazało się, że o ile ta wytwórnia okien mogła sobie kupić profile okienne z wyprzedzeniem i zakupiła te profile korzystając z naszej gotówki, o tyle szyby mogli kupić dopiero po pomiarze po prostu okien, otworów okiennych z natury na budowie. No a w międzyczasie te okna, te szyby oczywiście poszły do góry. No i tutaj niestety wykonawca nam o parę tysięcy podniósł cenę pod rygorem po prostu zerwania umowy, no bo generalnie jak te komponenty mu poszły do góry, musiał po prostu sobie to gdzieś odbić, a z pewnością na brak klientów nie mógł narzekać. A my, kontraktując nową firmę, ryzykowalibyśmy po prostu rozwaleniem całej budowy, ponieważ stan surowy i tak został wykonany z pewnym opóźnieniem. Jeszcze jakby później były zamontowane okna, to w ogóle by nam to zblokowało pół budowy i po prostu prace, które mogłyby być wykonywane wewnątrz. No bo przy tych cenach, o wiem jeszcze o czym mogę powiedzieć, o cenach kabli, bo to jest ciekawy case. Przy tych cenach przewodów, które są, wszyscy elektrycy no po prostu boją się kłaść te kable na ściany przed wykonaniem okien. A jeżeli chodzi o ceny przewodów, no to tutaj był lekki spadek gdzieś tam w okolicach lutego, nawet na warsztatach stacjonarnych pod koniec lutego mówiłem o tym, że te kable lekko idą w dół, że tam cena jest gdzieś z 4 zł, ponad spadła na 3,50 netto, jeżeli chodzi o przewód 3x2,5 YDYP.
płaski. O tyle już jak ta stal poszła mocno do góry po wybuchu tej wojny po prostu na Ukrainie, no to również kable, przewody poszły bardzo mocno do góry. Ja jak dostawałem faktury gdzieś pod koniec marca, pod koniec kwietnia, to cena tych przewodów była powyżej 6 zł, czyli poszło nam o 50% do góry, można powiedzieć. Natomiast teraz już znowu możemy zaobserwować lekki spadek. Jak dostałem fakturę za przewody na koniec maja, to tam gdzieś miałem 5,15, czyli te spadki stali po prostu na rynku ciągną za sobą również spadki innych materiałów, ale było to dla mnie mocne zdziwienie, jak właśnie dostałem fakturę za te krążki, za te przewody, że ta cena tak mocno poszła do góry. Jeżeli jesteście ciekaw, jak te ceny materiałów zmieniają się z miesiąca na miesiąc, zapraszamy do obejrzenia poprzedniego filmu na ten temat. Tutaj macie ten, możecie sobie kliknąć, zobaczyć, jak to wygląda. No, tam nam się udało przewidzieć większość cen, w zasadzie chyba wszystkie. Nie, sorry, dwóch się nie udało przewidzieć, no ale wtedy jeszcze było 2 tygodnie przed wybuchem wojny, która tutaj trochę pozmieniała sytuację na rynku. Zobaczymy, jak nam pójdzie po tym filmie.
Jeszcze może transport, co?
A, tak, ten transport chciałeś omówić.
Wspomnijmy o jednej ważnej kwestii, bo materiały materiałami, ale nie możemy zapomnieć o logistyce, o spedycji i materiałach, które muszą zostać przywiezione i rozładowane w jakiś sposób.
Dobra.
Bardzo ważna kwestia, bo można było sobie pozwalać na pewną nonszalancję w organizacji transportów na budowę. Można było brać niepełne transporty, można było sobie pozwolić nawet na przywiezienie jednej palety jakiegoś materiału. Te czasy się kończą. Tu oczywiście kwestia ochrony środowiska jest bardzo istotnym elementem, ale rażąco wzrastające ceny usług spedycyjnych są już tak odczuwalne, to o czym wspomniałem wcześniej, 20% ceny bloczka stanowi przewiezienie go tirem z fabryki na skład budowlany. Jeżeli mówimy o aucie takim pełnym, który załaduje 20-22 palety, 1300-1600 zł netto, plus do tego dorzućmy jeszcze przewóz HDS-em na budowę, no bo z tira nie rozładujecie, jeżeli nie macie koparki. Dalej, koparka, sprzęt budowlany ciężki. Oczywiście to wszystko jest powiązane również z ceną paliw. Koparka już nie kosztuje 120 zł netto, nie znajdziecie za 120 zł netto, chyba że po znajomości, albo ryzykując troszeczkę jakością. W tej chwili 160 zł netto za roboczą godzinę koparki, takiej zwykłej 7,5 tony, koparka ładowarki, jest to cena rynkowa. Jeżeli chodzi o większe koparki, 200 zł i więcej. Tak samo dźwig, już nie znajdziecie dźwigu za 160 zł czy za 180 zł za roboczą godzinę. Teraz to jest 260, 250. Oczywiście mówię o takich dźwigach 20-30 metrów, a nie o jakichś tam potężnych maszynach. Wszystko to sumarycznie robi Wam różnicę w cenie, bo jeżeli tych transportów ściągacie kilkadziesiąt i każdy z nich waży i kosztuje 1000 zł, to macie 20, 30 czasem tysięcy złotych wydane na same transporty. I teraz kwestia jeszcze palet, która pozostaje do poruszenia. Też pamiętajcie, że te ceny mocno wzrosły. To nie jest kwestia samego materiału oczywiście, bo drewno, tak jak mówiliśmy wcześniej, ono się podnosi i spada. Ale tutaj chyba hurtownie i producenci zauważyli tendencję budowlańców do wykorzystywania palet do tworzenia wszystkiego, wszystkiego innego niż to, do czego zostały palety stworzone. Więc jak się wysyła na budowę 100 palet, to się okazywało, że wraca z niej 10 i to jest dobry wynik. Teraz na przykład w jednej firmie, która sprzedaje bloczki silikatowe, paleta, zwykła paleta, nawet nie europaleta w formacie, ona tam jest 80 na metr, chyba kosztuje 45 zł netto.
Znaczy tutaj właśnie trzeba zaznaczyć, nawet widziałem ceny po 60 zł netto, jeżeli chodzi o kaucję, ale tutaj właśnie trzeba zaznaczyć, że oni nie kaucjują tylko tych europalet, które tam mają dużą wytrzymałość, są wielokrotnego użytku, jest niska szansa, że ulegną uszkodzeniu, czy w trakcie transportu, czy na budowie, ale kaucjowane są też te najzwyklejsze palety, po prostu niecertyfikowane, zbite z paru desek nieobrzezanych i... Nieobrzezanych, to chyba nie jest słowo.
Nieobrzydanych.
Nieobrzynanych desek i z po prostu paru kawałków, paru takich tam małych kawałków zbitego drewna, które kiedyś na skupie kosztowały tam 4 zł, jeżeli chodzi o skup.
No 5 maksymalnie, no.
Także tutaj no generalnie to jest... Tak sobie robią upselling, te wszystkie wytwórnie bloczków, te wszystkie hurtownie rekompensują po prostu sobie straty związane z drogim biznesem, z drogim prowadzeniem biznesu w Polsce, o, może tak.
Tak, czyli pamiętajcie, podsumowując, żeby nie zapomnieć o cenie transportu, rozładunku i sprzętu ciężkiego i nie zapomnieć o kaucji za palety, które wyłożycie pieniądze, odzyskacie nie całą kwotę, bo nigdy się nie uda odzyskać wszystkich palet.